Większość obszaru starożytnej Grecji stanowiły tereny górzyste, co znacząco ograniczało możliwości rozwoju rolnictwa. W okresie antycznym jedynie około 30% powierzchni kraju nadawało się do uprawy. Mimo tych ograniczeń, Grecja dysponowała dobrze rozwiniętą linią brzegową, obejmującą liczne półwyspy, wyspy, takie jak Kreta, Rodos, Lesbos czy Samos, oraz zatoki i morza, w tym Jońskie, Śródziemne, Egejskie i Kreteńskie. Klimat śródziemnomorski, charakteryzujący się ciepłymi, suchymi latami oraz łagodnymi, deszczowymi zimami, sprzyjał uprawie wybranych gatunków roślin. Do najważniejszych bogactw naturalnych należały rudy żelaza, srebra, złoto, glinka ceramiczna oraz marmury, które stanowiły istotny zasób dla rozwoju rzemiosła i handlu. Ze względu na ograniczone możliwości rolnicze, codzienne zajęcia ludności koncentrowały się wokół uprawy roślin, które były w stanie przystosować się do trudnych warunków glebowych. Uprawiano przede wszystkim jęczmień i pszenicę, bób, drzewa oliwne, winorośl oraz figi. Oliwki stanowiły wyjątek. Hodowla zwierząt była słabo rozwinięta, ze względu na brak rozległych pastwisk. Grecy utrzymywali niewielkie ilości owiec i kóz, które dostarczały mięsa, wełny i mleka. Szczególną wartość przypisywano bydłu, które nie tylko stanowiło źródło pożywienia, lecz także było traktowane jako środek płatniczy i miara bogactwa. W obliczu ograniczeń rolniczych dynamicznie rozwijało się rzemiosło. Do najważniejszych jego gałęzi należało garncarstwo, produkcja tkanin, ozdób oraz broni. Szczególnie sprzyjające warunki naturalne do żeglugi przyczyniły się do rozkwitu handlu, który wraz z rzemiosłem stanowił najważniejszy filar gospodarki greckiej. Komunikacja i handel w starożytnej Grecji były silnie uzależnione od uwarunkowań geograficznych. Transport lądowy był kosztowny i czasochłonny, a jego efektywność ograniczały trudne warunki terenowe. Wykorzystywano zwierzęta juczne, takie jak osły i muły, jednak większość górskich łańcuchów przebiegała z zachodu na wschód, co utrudniało budowę dróg i rozwój infrastruktury. W związku z tym dominującą formą transportu był transport morski. Grecy, obok Fenicjan, uchodzili za jednych z najlepszych żeglarzy basenu Morza Śródziemnego, co umożliwiało im prowadzenie intensywnej wymiany handlowej. Pieniądz pojawił się w Grecji około VII-VI wieku przed naszą erą. Pierwsze monety Grecy przejęli prawdopodobnie od sąsiadów z Azji Mniejszej. Były one bite z elektronu, czyli stopu złota i srebra. Warto zaznaczyć, że Grecja nigdy nie wprowadziła jednolitego systemu monetarnego, każde polis posiadało własną walutę. Ze względu na ograniczoną dostępność złota, monety najczęściej wykonywano ze srebra.